Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z nowej playlisty festiwalowej w grze Forza Horizon pięć. Jesteśmy na przystanku nowym festiwalowym wzorowanym na Horizon dwa. Piękne tło. A teraz przystępujemy do zadania z playlisty. Tym razem mamy do zaliczenia przedmioty kolekcjonerskie, dostawa Bena Greena, rozbij dziesięć tablic premiowych Horizon Europa. I już Wam pokazuję pierwszą tablicę, która znajduje się na plecach tego przystanku. O. Także sobie wyjeżdżamy z przystanku. Hops. I na plecach mamy pierwszą tablicę do rozwalenia. I już Wam pokazuję jeszcze jedną rzecz na mapie. Wchodzimy sobie w mapę i tak jak mieliśmy tutaj to Colinas Aridas z poprzedniego filmu, zapraszam wszystkich, jak zaliczaliśmy play, zadanie fotograficzne i dojazd do nowego przystanku, który znajduje się właśnie w tym miejscu. Tak, po tych wszystkich tutaj drogach rozrzuconych w tej okolicy Colinas Aridas są rozrzucone te tablice. Więc no nic trudnego, po prostu jedziemy i sobie szukamy tych tablic. Ja wiem, że jeszcze jedna jest tutaj w lewo, w stronę stadionu, tak jakbyśmy jechali. O, już jest przed nami. No i teraz jedna ciekawa rzecz. Nie będziemy, tak jak tydzień temu, nie będę jeździł i wszystkie tablice rozwalał, tylko po prostu pokażę pewną sztuczkę, która działa oczywiście tylko w trybie solo. Przypominam, tryb solo i cofamy czas. Hops. Kończymy. I jedziemy jeszcze raz. Czyli to już jest trzecie rozwalenie tablicy, tak? Zapauzuj, ten, zatrzymamy się. Wchodzimy w playlistę i sprawdzamy licznik i licznika. Licznik mamy tutaj na dole. Nie wiem, czy go widzicie. Takie tło jest, kurde, żółte. Ja tam mam już cztery na dziesięć. Więc po prostu można powiedzieć, że rozbijamy w kółko jedną tablicę i nie musimy szukać wszystkich. Tak samo mogliśmy zrobić w poprzednim tygodniu i tak za, za każdym razem możemy robić z, ze wszystkimi kolekcjonerskimi zadaniami, ale musimy być w trybie solo. Czyli tutaj musi być napisane live, tak jak jest u mnie, nie może być napisane solo, bo jak będzie tu napisane solo, to czyli jesteśmy w trybie online i wtedy to nie będzie działało. Więc jeszcze raz rozbijamy, hops, cofamy się i najazd ponowny, cofamy się Oczywiście ja i tak sobie później, no nie wiem, przejadę całą tą mapę e, i sobie zaliczę to zadanie. Tam mi wyskoczyło przed chwilą, że chyba zadanie jest zaliczone i nowe auto dostaliśmy. Oczywiście jest zadanie zaliczone i dostaliśmy Lamborghini Huracana za to zadanie. Tu jest na dole, tylko ja po prostu przekręcę. Lamborghini Huracana, dokładnie takiego chyba jak właśnie nim jechaliśmy. Czyli jak ktoś nie ma tego Huracana, to pierw rozbija tę tablicę, a później sobie zalicza zadanie fotograficzne. E, jeszcze wejdę w samochody, tak? Kolekcja samochodów, coś... No, to nie jest nowe Lambo, to jest Lambo, które już mam w, w garażu. Dokładnie to jest to samo. Teraz właśnie wyświetlił się komunikat, ale widzicie, nowe auto nie doszło, mamy cały czas sześćset pięćdziesiąt dwa auta na sześćset pięćdziesiąt pięć. Nowe będą do odkrycia na przykład właśnie ten Koenigsegg Agera. No i kurde, to by było na tyle. Szybkie zadanie, bardzo proste z tym trybem cofania się, więc jak pomogłem, zostaw łapkę, jesteś nowy na kanale, zostaw subika, zapraszam na Discorda, strzałeczko do następnego, cześć.